Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No i co? I mamy drugiego stycznia, mamy godzinę dziewiętnastą, a właściwie dwudziestą trzydzieści, gdy nagrywam dla was ten odcinek. No i dzisiaj bardzo spokojnie, bardzo skromnie, bo zaledwie, zaledwie jedno S B C o zawodnika, za którego no dużo bym nie dał, powiem szczerze, dużo bym nie dał, bo, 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 bo jest to bardzo przeciętna karta, ale jest to ikona, jest to ikona, jest to ikona z przesuniętą pozycją. Za chwileczkę też powiemy sobie o przeciekach związanych z kartami Team of the Year, bo tutaj też sporo informacji na ten temat już się pojawia. Natomiast karta, którą dzisiaj dostaliśmy, to Roy Keane w S B C. Przede wszystkim, jeśli chodzi o składy osiem sześć, osiem pięć, osiem cztery i trzy składy, wiecie, srebrny, yy, brązowy rzadki e, i srebrny rzadki. Także osiem sześć, osiem pięć, osiem cztery to nie są duże, to nie jest duża cena za tego zawodnika, tylko, tylko spójrzmy realnie, tak? Metr osiemdziesiąt trzy na trzy, Roy Keane ma pozycję środkowego pomocnika, ma statystyki, ok, dziewięćdziesiąt wytrzymałości, dziewięćdziesiąt pięć reakcji, dziewięćdziesiąt trzy w przechwytach, ale orientacja w obronie niezbyt dobra u niego. Yy, wiadomo, jest to zawodnik defensywny, ale też bez dośrodkowań, więc na obrony się nie nadaje. Nie wiem, nie wiem, jaki jest zamysł tej karty, powiem wam szczerze. Bardzo przeciętne S B C i nie wiem, czy ktokolwiek się na nie skusi. To powiedzmy sobie uczciwie wprost, yy, taka musi być, yy, musi być ocena yy, tego, tego wyzwania budowania składu. Ani na lewą pomo-, ani na lewą obronę, ani do środka pola. Ciężko powiedzieć, gdzie Keane by tutaj pasował. Natomiast dużo ciekawiej jest, jeśli chodzi o, o kwestię Toty, ponieważ mamy już informacje, mamy już przecieki, ale wiecie, jak to z tymi przeciekami, przeciekami to dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewności, że właśnie tak będzie. No, dwa, dwie drużyny. Dwie drużyny Toty się pojawią. Jedna będzie stricte dotyczyła mężczyzn, druga dotyczyła będzie kobiet. Także jest spora szansa, że wpłynie to na rynek Ultimate Team zupełnie inaczej niż w zeszłych latach, gdzie mieliśmy, wiadomo, jedenastu zawodników, plus też ten dwunasty dodatkowy, który się gdzieś pojawiał w głosowaniach, że tam zawsze można było wcisnąć Ronaldo albo Messiego. No nie, Messiego nie, bo chyba nigdy nie miał tak, że Messi miał jakoś bardzo gorszy sezon, żeby tam się znalazł. Tam zwykle jak Neymar był wciśnięty kiedyś, Ronaldo był wciśnięty, wiecie, jako ten dwunasty zawodnik, a teraz co? Ponad dwadzieścia dwie karty Team of the Year. Już od przyszłego poniedziałku będzie można mm, głosować. Cztery drużyny, bo będą jeszcze nie tylko mężczyźni, jeśli chodzi o toty, tylko kobiety toty, ikony toty, no i wiadomo, toty Honorable Mentions, czyli wiadomo, tacy zawodnicy, którzy nie do końca może zasłużyli na to, żeby, żeby gdzieś tam się znaleźć w jedenastce toty, ale, ale no zagrali nieźle na przestrzeni całego roku. Mm, no i no właśnie, no właśnie, tak jak tu gościu napisał, ta karta Hansen prawdopodobnie <laughs> będzie prześladować wiele wiele składów, wiele, wielu, wielu graczy. Też pytanie, jak to pójdzie z kartami wypożyczonymi, wiecie, bo teraz tak ciężko ikon nie było dostać, takich jak gdzieś tam Ronaldinho. Ronaldinho to był za darmo na początku gry do zdobycia, praktycznie dla każdego gracza. Na te siedem meczów, czy tam nawet na, na, na dziesięć. I zaraz się okaże, że te karty toty też będą na dziesięć, na piętnaście i goście sobie, ludzie sobie będą rozkładać, te championsy trochę pograją, trochę nie i za chwilę się okaże, że toty będą latać prawie u każdego. No, kto wie, kto wie, może tak być. Xavi i Iniesta to jest Putellas i Bonmati. <laughs> Takie porównanie. No tak, tak, tak też się może wydarzyć. O tutaj. Ehm, bardzo ładna, bardzo ładny design tutaj tych kart. Bellingham i Hansen. No właśnie, gdyby taka Hansen dziewięćdziesiąt siedem się pojawiła. Ehm, Bardzo prawdopodobne, że tak będzie. Second Playstyle Plus. Ym, o, to jest bardzo potężna informacja, że, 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 że możliwe, że będzie drugi Playstyle Plus dodany do zawodników. O, to też może całkowicie wywrócić jakby przydatność danej karty. Jak będzie miała dwa Playstyle Plus, matko boska. Do sprintu plus na przykład strzał finezyjny, nie? Ym, albo tak jak w wypadku, nie wiem, pomocników, no to do kondycji plus jeszcze na przykład do bloków czy do przechwytów, no. Coś pięknego może to wygląda, może, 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 może to wyglądać po prostu niesamowicie. Mm, o Salah tutaj też fajnie, fajnie przedstawiony. No co sądzicie o tym, że będzie też, też cała drużyna kobiet? Dajcie znaka, szczególnie e, pytam tutaj e, tą grupę, co tam pisze w komentarzach, a właściwie nie wiem grupę, czy tam, nie wiem, dwóch, trzech chłopaków, co tam piszą, żeby, <laughs> żeby nie grać, nie grać się zawodniczkami. Czy są zadowoleni, e, czy, czy, czy nie? Bo tutaj widzę, że kurczę na przekór. Na przekór wszystko w F C dwadzieścia cztery idzie i, i tych kart kobiet, no szczególnie jeśli chodzi o toty, no to na pewno będą używane. No jeśli będzie taka Bonmati dziewięćdziesiąt osiem, nie no dziewięćdziesiąt osiem nie, nie dostanie, ale wiecie o co chodzi. Też sporo dostanie, więc no kto wie, może być po prostu bardzo ciekawie. Także dziś, jeśli chodzi o content w F C dwadzieścia cztery, nie za dużo, no czekamy już na toty. Czekamy po prostu już spokojnie na toty. Dobrego wieczoru.